Cześć, tu Logan The Bad Wolf i dzisiaj witam was w Happy Wheels. No, skoro wszyscy w to grają, wszyscy to nagrywają, czemu ma być gorszy? Zobaczmy, co my tu mamy. To grałem, to grałem, na końcu mnie załatwili. Złodziej samochodów. Skoro mam gonić samochód, potrzebuję czegoś szybkiego. Pogo! Nie, wróć, to nie Pogo. To jest Segway, czy jakoś tak. Czy Segway, czy tak to się czyta, chociaż pewnie jest wersja spolszczona. O, uff, przeskoczyłem. Jak on to podjechał tym samochodem? Aha, widzieliście to? To jest skill. O, co to jest, kurde? O. Już? To ja przechodziłem poziomy w 90% niemożliwe do przejścia. A tu co mamy? Fuck you. Ja spadam stąd, nie będę na cmentarzu, którym chyba... O, wpadłem. Nie fajnie. Kiepsko wpadłem. O nie, chyba stąd nie wyjdę. Wtopa. Trzeba było wziąć pogo. Nie będę się bawił z zombie dzieckiem. A, przeskoczyłem. O. Co do... What the fuck? Nie wiem, co to było. What? What the fuck to was this? Dobra. Teraz nie wiem, co to było. Spadam stąd. Nawiedzona. Przepraszam. Coś. Wyścig na biegunie. Przepraszam, że coś się... O rany, Mikołaj chyba w tym roku nie dowiezie prezentów. Wybaczcie, dzieci. Prezentów w tym roku nie będzie.
Szkoda. Zresztą Mikołaj tak nie istnieje. Haha. Fuck you. <laughs> Prawda w oczy kole. No dobra, nieważne. Może spróbujemy świątynię? Oj, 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 co to kurde jest? Wolol. Co to kurde ma być? Ty chyba... Muszę zrestartować. Jazda! Fuck! Wredny strażnik. Pędź niczym...
Damn it!
Spadłem. Pędź niczym wiatr. Skacz niczym kangur.
Damn it!
To jest podejście drugie. Tym razem nie wyskoczę tu. O fuck, o fuck, o fuck. Jedźżeż, cholera! Kretyn. Próbujmy czegoś innego. Przyszłość Happy Wheels. O! Ciekawe co to. Dobra, nie wiem. Co to ma być? Mój fail. No jedziemy. Spike Doors. Ojej. Ej, czy to nie była wygrana? Przeżyłem. No dobra. Epicki skok. A, tu jest! Ojeju, ale PS-y mam! To ma chyba tak załatwić. A, 13 FPS-ów! Już. Uff, wyjechałem. No dobra, powiedzmy. What the fuck? Co ja tu mam zrobić?
Aha, rozumiem. Ej, jaki D? Oh! I skończę jako nawóz dla obcych. Szkoda. Crimson Forest. A to zobaczmy to. Ładuj, ładuj, proszę cię. I tym razem niech mi nagranie nie rozjedzie dźwięku. Bo, a, chyba też gdzieś to widziałem. W każdym razie. Mam nadzieję, że tym razem, bo już wcześniej to nagrywałem i nie nagrało mi pierwszych paru sekund głosu i w ogóle rozjechało mi chyba dźwięki wręcz. Spider-Man, Spider-Man.
Damn it!
I skończymy jako pożywka dla pająków. Zobaczmy jeszcze coś. Nie, to wali się. Czuję, że będzie trzeba dużo skakać. Albo i nie. Se nie poskaczę. Balkonowy terror. No rzeż! Oj. Lol. No dobra. Nie bardzo wiem, o co tu kaman. Chyba miałem trafić w lokomotywę, tyle że nie trafiłem. Aaaa! Ojej. Kolejna ofiara pociągu widmo. Działo? To wygląda ciekawie. Że niby mam tutaj. Geronimo!
I drugie działo. Allons-y! Yeah. O fuck. Ojej. O, dobra. Chyba to nie tak miało wyglądać. Przepraszam, jeżeli coś tam w tle piknęło. Bo to mail przyszedł mi. Powiadomiarka. Do metra rowerem. Za to bym dostał normalnie chyba jakiś mandat czy coś. I chyba by to się nie skończyło aż tak tragicznie. Pogo! Albo i nie. Przejdźmy trochę dalej. Znam, słyszałem o grze Limbo. Prawie nie ma jak Limbo. Ups. Troszkę mi nie wyszło. Ale wciąż jadę. To najważniejsze. Kij z tym, że nie mam nóg. Do kolan. A to wszystko? Przechodziłem trudniejsze poziomy. Dobra, to będzie ostatni. Happy Green Hills. Pewnie nie wywali. Ładuję. Załadowało. Hej! I jedziemy! Może jednak trzeba, bo nie pogo. Ale co tam, wszyscy lubią pogo, bo jest OP. Albo... Ups. Trzeba było wziąć co innego. Biorę kółka. Segway. To jeszcze może skakać. No dobra, ładuj, bo chcę w końcu, chciałbym to skończyć i wysłać. Wstałem z samego rana tylko po to, żeby wam nagrać już pełnometrażowy film, a nie tylko Wielkiego Brata z kwadratowej masakry. Co do którego opinie są różne i oceny też. Ale tak będę to nagrywał. A co? Kij w oko hejterom i innym, którym się to nie podoba. Będę to nagrywał.
Dobra. Prawie jak stare dobre platformery. O! To miało być zielone wzgórza, a jadę przez jakąś jaskinię. Au! To będzie bolesne lądowanie. To było bolesne lądowanie. Auć. No dobra, skończmy już na tym. To było na razie tyle. To był Logo The Bad Wolf. Żegnam się, cześć.